Partnerami podczas realizacji materiałów filmowych są autoracing.pl, ekstrafelgi.pl, slickytires.pl. Już 22 i 23 września najlepsi polscy i słowaccy kierowcy wyścigowi pojawią się w Załużu podczas 38. Bieszczadzkiego Wyścigu Górskiego. Przed nami 2 dni wyścigowych zmagań, 4700 metrów odcinka, 8 podjazdów i 14 zakrętów oraz ponad 20 tysięcy koni mechanicznych. Ostatnie starcie górskich samochodowych Mistrzostw Polski 2012. Pamiętaj, Załuż koło Sanoka, 22-23 września. Na zawody zapraszają Polski Związek Motorowy, Automobilklub Małopolski oraz portal www.wyścigigórskie.pl.